Umiłowane dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, jako Książę Legionów Niebieskich z Bożej woli przybywam do Was. Wzywajcie swoich aniołów stróżów. Dla każdego człowieka niezbędne jest być blisko swojego anioła stróża. Otrzymaliście tyle błogosławieństw z domu ojcowskiego wylewanych przez Ducha Świętego, tych koniecznych na ten czas utraty wiary, ciemności, zamętu i modernizacji. Nadeszła chwila, w której Kościół naszego Króla i Pana, Jezusa Chrystusa, stał się do głębi wysuszony i spękany z powodu modernizacji, której został poddany. Jakże porzucono modlitwę, zadośćuczynienie, pokutę, post, spowiedź i przyjmowanie naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa w Najświętszej Eucharystii. Jakże zapomnieliście o tym, który najbardziej was umiłował. Ileż wzgardy i obojętności wobec tego, który ofiarował się za każdego z was. Sprawiacie, że nasz Król i Pan Jezus Chrystus wciąż dźwiga krzyż, idąc drogą goryczy, tak jak jest nią droga, którą idzie ludzkość w tym momencie, kierując się ku oczyszczeniu. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, czas uległ skróceniu i proroctwa spełniają się bez zwłoki. Ludzkość zostaje opanowana i doprowadzona do cierpienia i wymagania wobec człowieka narastają, podczas gdy nie jesteście w stanie przeciwstawić się ziemskiej władzy, która wychodzi na światło dzienne i ukazuje się taką, jaka jest.
Będziecie musieli posiadać tę samą formę identyfikacji, by móc się przemieszczać. W przeciwnym razie będziecie całkowicie dyskryminowani. Człowiek zatracenia przemierza różne kraje, wydając instrukcje. Duchowość jest tematem budzącym śmiech. Jesteście doprowadzani do tego, by wyrzec się duchowości. Miejcie świadomość, że utrata życia przez pewnego człowieka władzy na świecie będzie tragicznym motywem, który podpali alarmy. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, wojna znajduje się w apogeum i miejsca święte dla chrześcijaństwa zostają wymazane przez stan wojny. Zjednoczcie się w modlitwie. Przyjrzyjcie się swojemu postępowaniu i odczujcie prawdziwy ból z powodu zniewag, jakie wyrządzacie naszemu Królowi i Panu Jezusowi Chrystusowi. Bądźcie tą maleńką resztą dzieci Przenajświętszej Trójcy, które czuwają, nie pozwalając zgasnąć światłu miłości i wierności. Bez miłości dla naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, bez prawdziwej wiary, bez modlitwy i uczestniczenia w celebracji eucharystycznej, bez przyjmowania Komunii Świętej, nie zdołacie przetrwać aż do momentu triumfu, będąc wiernymi. Ci, którzy miłują naszą Królową i Matkę, są chronieni w szczególny sposób. Dzięki jej wstawiennictwu zdołają wytrwać w wierności. Moje legiony trwają w oczekiwaniu na jedno wezwanie człowieka, by pospieszyć mu z pomocą. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Jakże trudno będzie tym, którzy gardzą proroctwami, stawić czoła temu, co nadchodzi, nie przygotowawszy się.
Jest bardzo ważne, żebyście przystąpili do obrzędu posypania głowy popiołem. To bardzo ważne. Módlcie się. Módlcie się za Meksyk, jego ziemia się trzęsie. Módlcie się, módlcie się za Boliwię, cierpi przez siły przyrody. Módlcie się za Francję, cierpi społecznie i przez siły przyrody. Módlcie się za Hiszpanię, cierpi przez swoje dzieci i przez siły przyrody. Módlcie się za Pakistan, jego ziemia jest wstrząsana. Módlcie się za Japonię, cierpi z powodu wstrząsu o wielkiej magnitudzie. Módlcie się, zaczyna brakować żywności. Żyjecie w czasie wojny, jednakże jeszcze nie wszyscy cierpią z jej powodu. Po publicznej deklaracji wojny rozszerza się ona na całą ludzkość. Zacznijcie ten wielki post tak, jakby miał być ostatnim. Zachowujcie wiarę i radość. Nie jesteście sami. Moje legiony są obecne na całej ziemi, by was wspomagać. Posiadajcie Bożą ochronę i macierzyńską miłość naszej Królowej i Matki czasów ostatecznych. Miejcie pewność, że na końcu niepokalane serce Maryi zatriumfuje. Odmawiajcie różaniec święty sercem. Przyjmijcie me błogosławieństwo. W jednym sercu święty Michał Archanioł i moje legiony anielskie.